Witam serdecznie w kolejnym odcinku Co tam słychać ciekawego ze studia wyniku współpracy Piotr Bażant Sobestiańczuk. Specjalnie dla Was. Dzisiaj opowiem o dwóch płytach, które wyszły dość niedawno, jedna troszkę dawniej, a druga tyle, że tyle dopiero co. Ta, co wyszła troszkę dawniej, to płyta Spinacha siedem dziewięć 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 jeden dziewięć, o ile się nie pomyliłem w numeracji. Nie jest to oczywiście numer samej płyty, jest to zlepek trzech dat, ponieważ Spinach urodził się w siedemdziesiątym dziewiątym, bity na tę płytę zrobił w dziewięćdziesiątym dziewiątym, a wydał ją teraz w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Spinach to oczywiście Paweł Grabowski, gdyby ktoś nie wiedział. Ci mniej obeznani z rapem mogą go na ostatnio kojarzyć z takiej reklamy telewizyjnej pewnego totalizatora sportowego, gdzie występuje ze swoim bratem, bliźniakiem, Piotrem. Ale nie o braciach, tylko o samym Pawle mówmy. Jego rap jest dość specyficznym, jak myślę, obecnie rapem na polskiej scenie, ponieważ jest jednocześnie oldschoolowy, ale też newschoolowy. To jest taki y, stary new school, tak bym to określił, albo nowy old school, gdzieś pomiędzy. W każdym razie trudno go przypisać y, do grona tych raperów spod znaku y, ulicznego rapu, początków brudnych, może trochę bitów i, i dużej liczby przekleństw, a trudno go też postawić w jednym rzędzie z tymi raperami na wskroś nowoczesnymi, gdzie, gdzie wszystko jest wyklikane w komputerze. On to robił na pewno jakoś pośrednio, no i jak już wspomniałem, zrobił to w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a teraz z racji tego, że czterdzieści lat kończy, te bity wziął i odświeżył, że tak powiem, swoim nowym e, rapem. Jest to jego e, trzecia płyta pod szyldem Spinach, chyba, czystym szyldem Spinach. Wydawał wcześniej jako Red i Spinache, e, a jeszcze wcześniej jako Thinkadelic w latach dziewięćdziesiątych. Był zresztą nominowany do Fryderyka e, z Thinkadelikiem, także jest starym graczem, jest bardzo starym graczem, a obecnie jest chyba mało znanym, tak mi się wydaje, ale warto tę płytę poznać. Dlaczego warto tę płytę poznać? Po pierwsze dlatego, że Spinach ma charakterystyczny flow i to jest flow kochaj albo rzuć. Jak ja pierwszy raz usłyszałem Spinacha w dwa tysiące siedemnastym roku z poprzedniej płyty, to najpierw mówiłem do Gumiaka, że ty, to jest jakieś dziwne, on w ogóle rymuje w pół piosenki do jednego rymu. Mam na przykład taki fragment z nowej płyty, z tej, o której teraz mówię. Staro czy nowoszkolne to tylko szuflada, gnieść folię na order, lekka przesada, moja gromada to nie piękna fasada, tylko z serca ktoś zadarł, to biada mu biada. Czyli tutaj wszystko na przykład rymuje się na da.
Ale jak się tego posłucha w kontekście muzycznym i w kontekście mm, całych utworów, całych, nie powiem, że historii, bo mało jest tutaj storytellingu, to jest bardziej rap o rapie, to jest raczej rapowanie o tym, że się jest fajnym, że się ma fajne życie, ale jak się patrzy na Spinacha, na to jak wygląda, jak się zachowuje i w sumie, że żyje tak jak chce i robi to, co lubi, no to ja jestem mu skłonny uwierzyć w to, że on naprawdę jest fajnym człowiekiem i zbiłbym z nim pionę, poszedłbym na koncert, gdyby gdzieś tu był w okolicy, na razie jeszcze nie widziałem i z chęcią słucham jego płyt. Jedna tylko uwaga, Spinach, czy mogę kupić płytę bez koszulki? Ja bym bardzo prosił, jeżeli to oglądasz, żeby w sklepie pojawił się sam album bez dodatkowej koszulki albo, nie wiem, bez ołówka, bo jest jeszcze opcja kupić kasetę magnetofonową z ołówkiem. I jedna rzecz, która mnie ciekawi, o tym powiedział kiedyś Steve Albini, jak to jest wracać do starych projektów muzycznych, które miałeś zapisane nie na taśmie, tylko w komputerze, w jakimś programie, który teraz już pewnie nie jest aktualizowany, nie ma nowej wersji i tak dalej. Ciekawi mnie, w czym miał zapisane te swoje stare bity Spinach, że teraz po dwudziestu latach był w stanie do nich wrócić i, i dorobić wokale. Czy miałem P trójki? Nie wiem tego. I pewnie się nie dowiem. Polecam wam utwory z pierwszej połowy, singlowe Duragi, świetne jest, Hot Tap, siedem dziewięć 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 jeden dziewięć i na koniec płyty jeszcze dobre rady i opinie. Tam jest taki super sampelek gitary. Super jest to wszystko i warto. Jeżeli nie znacie Spinacha, to jest ten moment, żeby się z nim zapoznać, a potem sięgnąć po starsze wydawnictwa. Album numer dwa. Zagranica, jak u mnie zwykle, czyli jeden polski, jeden zagraniczny. Jest to płyta Jacka, i teraz nie chcę przekręcić, Peñate. Pisze się z takim hiszpańskim N, ponieważ jego ojciec jest Hiszpanem. Sam Jack jest w sumie Brytyjczykiem. Tak się określa to chyba. Tak jak Chopin jest Polakiem o francuskim pochodzeniu, to jest Brytyjczykiem o hiszpańskim pochodzeniu. Nawet dzisiaj sprawdzałem na różnych Wikipediach, jak jest opisywany Chopin i wszędzie jest, na, że jako Polak, tylko chyba we francuskiej i w niemieckiej jest jako polsko-francuski kompozytor, a w angielskiej, rosyjskiej, litewskiej to jest Polak. Ale ja nie o tym chciałem. Chciałem powiedzieć o jego nowej płycie, Jacka Peñate oczywiście, a nie Chopina. Jest to płyta After You. I to jest bardzo ciekawe, bo Jack Peñate ostatnią płytę wydał dziesięć lat temu, dokładnie sto dwadzieścia pięć miesięcy temu, czyli jak ja do was mówiłem miesiąc temu ostatnio, to pomnóżcie to przez sto dwadzieścia pięć i tyle czasu minęło od jego drugiej płyty. Debiutował w dwa tysiące siódmym roku na fali wtedy brytyjskiego gitarowego grania. Wtedy wszystko było takie lekkie, łatwe i przyjemne i jego piosenki były takoż y, łatwe i przyjemne. Potem poszedł w stronę eksperymentalną, soulową, z większym basem i jakimś takim zacięciem gospelowym momentami na drugiej płycie. Potem zniknął na dziesięć lat, nie wiadomo było, gdzie był i co robił.
A teraz wrócił i jest dalej eksperymentalnie, nie tak oczywiście jak tam w jakiejś głębokiej alternatywie, tylko tak mainstreamowo eksperymentalnie. Zapuszcza się w rejony, które nie są jego rejonami, że tak powiem, urodzenia. Nie tam, nie stamtąd skąd wychodzi, tam wchodzi. Nie tam wchodzi, skąd wychodzi. No jakoś tak. Na tej płycie jest gospelowo, jak już wspomniałem, są chórki, jest soulowo i są klawisze, które mają orientalne czasami brzmienia. Na przykład w piosence, już wam mówię, też nie chcę tutaj skłamać, Round and Round, tak się nazywa ta piosenka. Singlowy Murder też jest bardzo dobra. Jest jeszcze taka perełka na tym albumie Gemini, powiem z łaciny, bo w sumie jest to łacińska nazwa gwiazdozbioru, gdzie występuje tak naprawdę tylko pianinko przetworzone na kształt zjechanej kasety magnetofonowej, a zamiast śpiewania Jacka mamy jego wujka, który recytuje wiersz jego dziadka, który był poetą angielskim. Więc jest to, to jest tak naprawdę ta najbardziej eksperymentalna część albumu, ale bardzo przyjemna. I w ogóle to jest ta, taka moda teraz chyba na te brzmienia, bo i u e, The Neighborhood słyszałem coś takiego na te brzmienia właśnie a la zjechana e, kaseta magnetofonowa. Mi się to prywatnie podoba, bo ja się wychowałem na kasetach i, i pamiętam takie kasety, które brzmiały już tragicznie pod względem jakości dźwięku, ale zapadły w pamięć mi e, jako coś, co w dzieciństwie mnie jarało i teraz jak słyszę takie brzmienie, to automatycznie jakaś tam nostalgiczna e, nuta odzywa się w moim sercu. Cóż, płyta wyszła w zeszły piątek, także jest to świeżynka. Jest to płyta trochę niespodziewana, przynajmniej dla mnie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że on żyje jeszcze, z całym szacunkiem oczywiście do Jacka. Myślałem, że gdzieś utknął pod kamieniem i już nigdy nie wróci. Także polecam serdecznie, jak mam w zwyczaju. Są tam też akcenty takie a la R and, R and, R and, R and B. Na koniec troszkę Timberlake'owy vibe, także tak naprawdę dla każdego może się tam znaleźć coś fajnego. Jeżeli lubicie takie indie, szeroko pojęte, nie gitarowe, tylko coś takiego alternatywne, ale mainstreamowe jednocześnie, ale z nutką eksperymentu, troszkę soulowo, troszkę gospelowo i po angielsku, to Jack Peñate będzie dla was jak znalazł. Płyta After You. Polecam serdecznie oczywiście. Pa. Zapomniałem oczywiście dodać, że na swojej drugiej płycie w jednej piosence, to był dwa tysiące dziewiąty rok, miał na chórkach Adele, która jeszcze wtedy nie była super, hiper światowo znana, tylko była taką o zasięgu brytyjskim, ale początkującą piosenkarką. Także Jack Peñate był pionierem pod tym względem, pod względem featów Adele. Polecam.